Szpital Eskulap w Osielsku wprowadził do katalogu zabiegów kolejną nowoczesną metodę leczenia żylaków. To zabieg ablacji parą wodną drugiej generacji o nazwie VBOX, umożliwiający jeszcze skuteczniejsze leczenie żylaków. Nowe urządzenie używa pary wodnej jak system SVS. Zmieniona została tu jednak technologia generowania i dostarczania pary. Jest ona podawana pod niższym ciśnieniem, co poprawia skuteczność i bezpieczeństwo zabiegów. Dla kogo jest to najbardziej odpowiednia metoda? Dla osób w różnym wieku. Pozwala lekarzom usunąć najbardziej kręte żylaki, używając przy tym tak bliskiej ciału człowieka pary wodnej. Tę zrozumiałą, lubianą przez pacjentów metodę upowszechnił i rozpropagował francuski chirurg naczyniowy profesor René Milleret, specjalista w dziedzinie flebologii. Szpital Eskulap w Osielsku współpracuje z profesorem od 2013 roku. Profesor towarzyszył lekarzom z Osielska przy pierwszych zabiegach parą wodną. Od tego czasu wykonali oni ponad 1000 zabiegów tą metodą, stając się przy tym najbardziej doświadczonym ośrodkiem w Polsce. To ważne, w niedoświadczonych rękach zabiegi ablacji termicznej, jak para wodna, laser czy radiofrekwencja, mogą spowodować przykre powikłania. Lekarze ze szpitala Eskulap mają dziesięcioletnie doświadczenie w tych nowatorskich metodach. Gwarantują jakość, a przede wszystkim bezpieczeństwo.
Eskulap Hospital is one of the best in Central Europe for treating veins, because they treat not only the superficial veins, but the deep veins after deep vein thrombosis. They use stent, and it's a new technique in Poland, and many patients will be helped by this technique. So I think it's an excellent hospital, an excellent team, and I am glad for Poland to have such good quality medical equipment now.
Pani Iwona Hirsch jest młodą mamą dwóch dziewczynek, bliźniaczek. Jej problemy zaczęły się krótko po porodzie. Pojawił się obrzęk nóg, zmęczenie, skurcze. Żylaki to dla pani Iwony bez wątpienia także problem natury estetycznej.
Z tymi żylakami borykam się gdzieś od 6 lat, tak? Moje dzieci mają 6 lat, więc od 6 lat się borykam z żylakami. No i od 3 lat odczuwam ból, opuchliznę nóg, takie uczucie ciężkości tych nóg. Spodziewałam się, że będę miała ten problem z tego względu, że i moi dziadkowie mają żylaki, i moja mama, mój tata. Z tego też względu ja wiedziałam, że je będę miała, ale nie spodziewałam się, że będę je miała już w wieku 32 lat.
Na leczenie za pomocą pary wodnej zdecydowała się także pani Irena Nowakowska. Z problemem żylaków boryka się od lat. Wcześniej leczyła się w innych ośrodkach.
Są nawroty i dlatego zdecydowałam, że trzeba to usunąć, ponieważ to mnie bolało. Wygląd nóg był już gorszy i tak zdecydowałam, że trzeba coś z tym <laughs> zrobić.
Zabieg metodą VBOX pomaga osobom w różnym wieku i ma wiele zalet. Metoda jest mało inwazyjna, umożliwia usunięcie trudno dostępnych żylaków.
To jest przede wszystkim metoda dla pacjentów, którzy mają lęk przed tradycyjną operacją. Zwłaszcza jeżeli mają jakieś tam wcześniejsze doświadczenia, niepowodzenia po operacjach chirurgicznych czy po skleroterapii, to jest to w moim przekonaniu metoda optymalna do leczenia żylaków nawrotowych.
Jak przebiega zabieg?
Pacjent przyjeżdża na salę operacyjną, gdzie trafia w ręce instrumentariuszki i pielęgniarki anestezjologicznej, które przygotowują go do zabiegu. Ja dezynfekuję nogę, czyli myję, jest troszkę zimno, troszkę mokro, a następnie obkładamy tak zwanymi serwetami jałowymi, czyli tak, żebyśmy mieli sterylne pole operacyjne. Wkładamy wenflony do żyły, czyli to są takie wenflony jak do pobierania krwi. Najczęściej do pobierania krwi nikt nie potrzebuje anestezjologa i tutaj też czasami wywołuje to niewielki dyskomfort. Te wenflony wprowadzamy cewnik do żyły, znieczulamy żyłę miejscowo, czyli takim znieczuleniem jak u dentysty. I po znieczuleniu wstrzykujemy parę wodną, czy zamykamy te naczynia z użyciem pary wodnej. Po czym zakładamy opatrunki, pończochę uciskową i pacjent wraca na salę, gdzie w zależności od tego, czy dostał znieczulenie takie dożylne, czy nie, no to albo od razu się ubiera, albo 2 godziny jest obserwowany i może wrócić do domu. Jak? Wszystko dobrze? Ta metoda jest bardzo lubiana przez pacjentów, przekonuje ich ekologiczność, czyli to, że nie pozostawiamy żadnych implantów, żadnych wszczepów. Są metody, które na przykład kleje, w których pozostawiamy niewielkie ilości, ale zawsze są i to jednak budzi pewny taki niepokój, co z tym będzie. Tutaj używamy pary wodnej, czyli substancji zupełnie neutralnej i to jest bardzo dobrze akceptowane przez pacjentów i zrozumiałe też, wiedzą, jak to działa.
Jak czują się pacjentki po przeprowadzonych zabiegach? Już kilkadziesiąt minut po powrocie do pokoju mogły swobodnie poruszać się po szpitalu.
Proszę zobaczyć, jestem godzinę po zabiegu. Mogę chodzić, nic mi nie jest. Jestem bardzo zadowolona.
Po 2 godzinach maksymalnie wychodzę do domu i jadę do siebie poodpoczywać.
Szczegóły na temat dostępności i kwalifikacji do zabiegu VBOX można uzyskać przez telefon lub na stronie internetowej Szpitala ESKULAP w Osielsku. Warto wiedzieć, że szpital ma aż dziesięcioletnie doświadczenie w zabiegach ablacyjnych. Wykonano ich tu ponad 2,5 tysiąca. Szpital dysponuje aż 13 metodami leczenia żylaków, z których każda ma zarówno zalety, jak i wady. Do odpowiedniej metody pacjentów zakwalifikuje lekarz prowadzący.